Rzymian 8, 38-39. Jestem bowiem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani moce, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce wyżynne, ani moce głębinowe, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie będą w stanie nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Nic nie może oddzielić nas od Bożej miłości. Jego miłość jest niezmienna niezależnie od okoliczności. Możemy być pewni, że Bóg kocha nas bezwarunkowo i ta miłość nigdy nas nie opuści. To jest fundament, na którym możemy budować nasze życie. Nic, naprawdę nic nie oddzieli cię od miłości Bożej. Jego miłość jest wieczna, zaufaj Mu. Jeśli wierzysz, że Boża miłość jest silniejsza niż wszystko, napisz amen w komentarzu. Podziel się tym przesłaniem z innymi, by i oni mogli poczuć Jego miłość.